Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Kronik Zmian na Ziemi. A dzisiaj usłyszycie m.in. na temat ostatniego ogłoszenia z Wysp Marshalla, na których to umieszczony jest amerykański sarkofag nuklearny, który może zatruć cały Pacyfik. Nieco później nasza uwaga skieruje się na naszych bliskich krewnych, czyli na szympansy, które jak się okazuje są o wiele bardziej inteligentne niż do tej pory sądzono. Potem przejdziemy do kwestii polskiej kolei Hyperloop, która jak się okazuje święci kolejne sukcesy. A na zakończenie postaramy się również zwrócić Waszą uwagę na obecną sytuację we Francji, a konkretniej o wystosowanych przez ten kraj ostrzeżeniach odnośnie plagi komarów tygrysich. I to byłoby już na tyle tytułem wstępu, a zatem nie pozostaje mi już nic innego, jak życzyć Wam wszystkim miłego seansu. Istnieje poważne niebezpieczeństwo zatrucia Pacyfiku przez odpady radioaktywne pochodzące z prób jądrowych przeprowadzonych przez Stany Zjednoczone w latach 1946-1958. Zostało to ogłoszone podczas spotkania w stolicy stanu wyspiarskiego w Fidżi w Suva. Informacje te ujawnił Antonio Guterres, czyli sekretarz generalny ONZ. Hildi Heine, czyli prezydent Wysp Marshalla, jest poważnie zaniepokojona tym, że istnieje realne ryzyko wycieku odpadów radioaktywnych, które zostały tam zatopione. Obecny stan betonowej kopuły cmentarzyska substancji radioaktywnych bardzo szybko się pogarsza. Sekretarz generalny ONZ mówi tu o składowaniu około 85 tysięcy metrów sześciennych odpadów radioaktywnych pod betonową kopułą zbudowaną przez Stany Zjednoczone w gigantycznym kraterze utworzonym na wyspie Runit. Miało to miejsce w maju 1958 roku, po przeprowadzonej tam próbie jądrowej. Zgodnie z planem Amerykanów zrzucono tam skażoną ziemię i radioaktywne popioły z wielu innych wysp, na których Waszyngton wysadził ładunki jądrowe i wodorowe. Wszystkie te odpady zalano następnie betonem o grubości zaledwie 45 cm. Miejscowi nazywają to radioaktywne miejsce trumną nuklearną. Jest to o tyle trafne sformułowanie, że w betonie odsłoniętym przez dziesięciolecia pojawiły się już pęknięcia, które pod wpływem silnych tropikalnych cyklonów będą się jedynie powiększać. To z kolei może doprowadzić do całkowitego zniszczenia kopuły i wycieku radioaktywnych odpadów wprost do oceanu. Od 1946 do 1958 roku Pentagon przeprowadził 67 testów broni jądrowej na ziemi, w powietrzu i z łodzi podwodnej na Wyspach Marshalla. W 1952 roku na atolu Eniwetok przeprowadzono pierwszy na świecie test broni termojądrowej.
Najbardziej znany test o nazwie kodowej Bravo miał miejsce na tym samym atolu jeszcze 1 marca 1954 roku. Wybuchła wówczas bomba wodorowa miała moc 15 megaton, czyli 1000 razy większą niż moc bomby zrzuconej na Hiroshimę. Radioaktywny popiół osiadł na powierzchni 7000 mil kwadratowych. I zdaniem ministra zdrowia Wysp Marshalla skażone miejsce było pokryte białą substancją proszkową, w której później bawiły się miejscowe dzieci. Postępujące później wybuchy jądrowe spowodowały, że kilka wysp zostało dosłownie zniszczonych, podczas gdy inne, według międzynarodowych ekspertów, prawie na zawsze pozostaną niezdatne do zamieszkania z powodu wysokiego poziomu promieniowania. Prace nad wyeliminowaniem skutków wybuchów jądrowych oraz odkażenia tego terytorium rozpoczęły się jeszcze w 1977 roku. Wówczas blisko 4000 żołnierzy amerykańskich zostało wysłanych na Wyspy Marshalla w celu zebrania i zmagazynowania 73 tysięcy metrów sześciennych radioaktywnej gleby. Prace nad stworzeniem nuklearnego sarkofagu na wyspie Runit zostały zakończone w przeciągu 3 lat. Podczas jej trwania 6 uczestników tej operacji, na którą wydano 218 milionów dolarów, zmarło w trakcie pracy. Założono, że betonowy sarkofag stanie się tymczasową ochroną, dopóki nie zostanie wynaleziona bardziej niezawodna metoda usuwania odpadków jądrowych. Jednak w ciągu ostatnich 40 lat nic nowego nie zostało wymyślone, ani też zrobione w tej sprawie. Według doniesień mediów, wśród substancji radioaktywnych zakopanych na Runite są najbardziej niebezpieczne z nich, czyli pluton 239, którego okres półtrwania wynosi 24 100 lat. Eksperci twierdzą, że tylko dach nuklearnego sarkofagu jest wykonany z betonu, a jego ściany i dno są już pochodzenia naturalnego. Dlatego też nie ma wątpliwości, że woda morska przeniknęła już do wnętrza sarkofagu, a zniszczenie betonowej kopuły tylko pogorszy i tak już niebezpieczną sytuację. A jest ona na tyle tragiczna, że rząd Wysp Marshalla, który jeszcze od 1986 roku pozostaje w wolnym związku ze Stanami Zjednoczonymi, nie dysponuje żadnymi środkami na wzmocnienie pokrywy trumny jądrowej. Naukowcy znaleźli dowody na to, że szympansy z Afryki Zachodniej już tysiące lat temu przed pojawieniem się rolnictwa rozłupywały orzechy za pomocą kamiennych narzędzi. Jest to tyle istotne, że odkrycie to sugeruje, że małpy rozwinęły tę umiejętność zupełnie na własną rękę. Zupełnie tak, jak ludzie w epoce kamienia. Zespół naukowców odwiedził jedyną znaną osadę prehistorycznych szympansów na Wybrzeżu Kości Słoniowej. Wykopane przez badaczy kamienie posiadają ślady używania ich do rozbijania orzechów. Te prowizoryczne narzędzia pochodzą sprzed około 4300 lat, co w kategoriach ludzkich odpowiada późnej epoce kamienia.
Do tej pory sądzono, że szympansy po raz pierwszy użyły kamiennych narzędzi dopiero w XIX wieku. Jednak obecnie naukowcy sugerują, że ten rodzaj wykorzystywania narzędzi mógł być dziedziczony od naszego wspólnego przodka. Badanie wykazało, że przodkowie szympansów i ludzi mieli znacznie więcej cech wspólnych niż mogłoby się wydawać. Do tej pory sądzono, że wiele z atrybutów kulturowych było zarezerwowanych tylko dla ludzkości. Jednak okazało się, że takie zachowania jak na przykład rozbijanie orzechów są przekazywane następnym pokoleniom szympansów. A zatem prehistoria małp ma znacznie głębsze korzenie niż mogłoby się wydawać. Badania naszego najbliższego ziemskiego krewnego nieustannie podkreślają nowe aspekty ludzkiej ewolucji. Z jednej strony jest to pozytywne, ponieważ możemy zrobić więcej w zakresie ochrony tego zagrożonego gatunku, a dzięki temu w przyszłości będziemy mogli stale poznawać kolejne fakty dotyczące naszej przeszłości. Należy jednak zwrócić przy tym uwagę, że z każdym następnym odkryciem przekonujemy się o coraz większej inteligencji małp. A co za tym idzie, nie powinniśmy wykluczyć, że kiedyś nadejdzie moment, w którym szympansy staną się dla nas równorzędnym przeciwnikiem w walce o przetrwanie. Już teraz niektóre małpy całkiem dobrze radzą sobie na przykład z obsługą smartfonów. Czy więc wizja przedstawiona w filmach takich jak choćby Planeta Małp faktycznie jest tak mocno odrealniona, jak wydawało nam się do tej pory? Wiele wskazuje na to, że odpowiedź na to pytanie poznają dopiero przyszłe pokolenia ludzi. Jak się okazuje, prace nad polskim Hyperloopem trwają w najlepsze, a firma zaangażowana w rozwój tej rewolucyjnej technologii odnosi ostatnio same sukcesy. Otrzymany niedawno przez nią pokaźny zastrzyk gotówki pozwoli na budowę pierwszego w Polsce toru testowego kolei magnetycznej. Sam koncept technologii Hyperloop zyskał duże zainteresowanie w wielu krajach świata. Między innymi w Arabii Saudyjskiej, Dubaju, Chinach, Rosji, Stanach Zjednoczonych i niektórych państwach Europy. W wyścigu europejskim wystartowała również firma HyperPoland, skupiająca inżynierów z Politechniki Warszawskiej, która ma nadzieję jako pierwsza wprowadzić w życie super szybką kolej magnetyczną. W zeszłym miesiącu polska firma odniosła realny sukces, gdy uzbierała ponad 1 000 000 złotych na brytyjskiej platformie crowdfundingu udziałowego Seedrs. Pieniądze te pozwolą zbudować model lewitującego pojazdu dla Hyperloop, a demonstrator zostanie zaprezentowany publicznie już w połowie 2019 roku. Natomiast jeszcze w zeszłym tygodniu firma HyperPoland pochwaliła się kolejnym, jeszcze większym sukcesem. Jak się bowiem okazało, Narodowe Centrum Badań i Rozwoju zapewniło im dofinansowanie w wysokości aż 16,5 miliona złotych.
Firma zamierza przeznaczyć te pieniądze na prace badawczo-rozwojowe i będzie mogła przyspieszyć wdrażanie technologii Hyperloop w Polsce. Całkiem niedawno ogłoszono zresztą, że inżynierowie wybudują tor testowy w Żmigrodzie niedaleko Wrocławia. Powstanie tam pełnoskalowy prototyp pojazdu oraz tor o długości ponad 500 metrów. I to właśnie na nim kapsuła zostanie rozpędzona do 300 km na godzinę. Warto chyba dodać, że firma HyperPoland jako jedyna na świecie opracowała technologię, która pozwala wprowadzić Hyperloop już na istniejącej infrastrukturze kolejowej. Pozwoli to znacznie ograniczyć wydatki na realizację tego pomysłu, gdyż nie będzie trzeba budować całej infrastruktury od podstaw. Dzięki dalszym modyfikacjom kapsuły Hyperloop będą mogły osiągać prędkość nawet do 600 km na godzinę. Docelowo firma planuje wybudować sieć kolei magnetycznych, która połączy największe polskie miasta. A wówczas przykładowa podróż z Warszawy do Krakowa potrwa zaledwie 20 minut. To jednak dalej nie wszystko, ponieważ polski Hyperloop będzie można z łatwością połączyć z infrastrukturą sąsiednich państw i w bardzo krótkim czasie przedostaniemy się nim na przykład do Pragi czy Berlina. Co oznacza, że kolej magnetyczna z pewnością będzie doskonałą alternatywą dla konwencjonalnych pociągów i samolotów. W raptownym tempie pogarsza się sytuacja epidemiologiczna we Francji. Dzieje się tak choćby dlatego, że odnotowano tam wzrost populacji komarów tygrysich, które są nosicielami wielu niebezpiecznych chorób. Pomimo faktu, że władze kraju przeprowadzają wszystkie niezbędne środki dezynfekcji, turystom zaleca się przestrzeganie środków ostrożności i w celu ochrony przed ukąszeniami insektów zachęca się ich do używania sprayów na owady i noszenia ubrań, które w jak największym stopniu zakrywają ciało. Jeśli chodzi o same komary tygrysie, to są one tak nazwane ze względu na swoje zabarwienie. Owad ten jest zabarwiony białymi i czarnymi poprzecznymi paskami, dokładnie tak jak tygrysy. Występuje on głównie w miejscach o obfitej roślinności i gorącym, wilgotnym klimacie. Najczęściej odnaleźć je można w tropikalnych i subtropikalnych regionach Azji Południowo-Wschodniej. Do niedawna ten typ komara był obserwowany wyłącznie w tych regionach, ale w ciągu ostatnich kilku dziesięcioleci znaleziono go na innych kontynentach. Opanował on zarówno Amerykę Północną, jak i Południową, Afrykę, Europę i Australię. Owady te preferują regiony ze stabilnym klimatem, a więc można je odnaleźć tam, gdzie wystąpią mroźne i długie zimy, albo tam, gdzie w ogóle ich nie ma.
Jednak jakie niebezpieczeństwa niosą ze sobą te komary? Same w sobie owady te nie są szczególnie niebezpieczne, ale mogą przynosić niebezpieczne choroby, takie jak choćby gorączka denga czy też chikungunya. Są to dość poważne choroby i bardzo powszechne w niektórych regionach. A do tego są one też dość trudne w leczeniu. Dla ludzi, którzy podróżowali do Francji, a także dla Francuzów, komary te są niebezpieczne, ponieważ mogą być nosicielami jednego z tych wirusów. W Europie pierwszy taki komar pojawił się w latach 80. w Albanii. Teraz owady te osiedliły się już w całej Europie, jednak jak dotąd nie zarejestrowano jeszcze przypadków chikungunya ani dengi. Uważa się, że komary te mogły zostać nieumyślnie sprowadzone do Europy wraz z jedną z dostaw owoców z Azji. Jeśli chodzi o przypadek Francuzów, to owady te świetnie czują się na przykład na południu Francji, ale nie lecą już na północ kraju. W ubiegłym roku francuskie służby zdrowia odnotowały wzrost liczby tych owadów w 42 departamentach kraju. Przy czym przynajmniej jak na razie nie spowodowały one jeszcze żadnej epidemii. A sam fakt, że takie komary zaczęły pojawiać się na południu Francji, nie jest jeszcze powodem do paniki. A skoro dotarliście już do końca odcinka, wypadałoby przypomnieć Wam o możliwości obserwowania naszych mediów społecznościowych, zasubskrybowania kanału po więcej tego typu filmów, czy też może wsparcia nas za pomocą zawartej poniżej opcji wesprzyj. Tak czy inaczej, to byłoby już na tyle ode mnie i życzę Wam wszystkim miłego dnia.